Aktywacja sześć minut temu. Puls czterdzieści pięć, oddech dziesięć. Wszystko wygląda dobrze, Cole.
Cholera, co się stało? O Boże.
Tam jest ktoś żywy. Hej! Pomachaj, jeśli mnie słyszysz! Jeśli możesz chodzić, wyjdź stamtąd i idź do mostu! Hej, ty! W garażu! Wynoś się stąd! Wszystko się wali!
Dalej, Cole, ruszaj się. Ruszaj.
Cole! Jesteś tam, brachu! Dalej, stary, odbierz!
Z Zeke, cholera, co się dzieje? Chyba był jakiś wybuch.
Jasne, że był wybuch. W telewizji mówią, że terroryści wysadzają różne miejsca w mieście. Spotkajmy się na moście Fremont. Ściągniemy tam Trish i zadekujemy się gdzieś.
Do zobaczenia na miejscu. Co do diabła? Powinien być martwy. O rany.
Co się ze mną dzieje?
Jeśli możesz chodzić, ewakuuj się do Neon przez most. Zachowaj spokój, służby ratownicze są w drodze.
Cole! Tutaj, stary! Musimy iść!
Boże, nie! Nie! Nie!
O nie! To terroryści! Uciekaj do mostu, Cole! Dalej! Ruszaj się! Rusz tyłem, Cole! Most się wali!
Tracąc przytomność, w jakiś sposób słyszałem głosy umierających. Tysiące ludzi zginęło przywalone budynkami lub spłonęło żywcem. Trish straciła siostrę. Omal nie straciła mnie. Zeke ciągle był przy mnie. Był pewien, że się obudzę. A na zewnątrz miasto waliło się w gruzy. Przyszła epidemia, potem zamieszki, kradzieże, gwałty. Cywilizacja popełniała samobójstwo. Rząd federalny podjął gównianą próbę powstrzymania zagrożenia biologicznego i odciął wszystkie drogi do miasta. Więc utknęliśmy w tej klatce z psycholami. Na ulicach nie ma glin, zginęli albo boją się gangów kontrolujących miasto. Na zewnątrz było źle, ale wewnątrz, we mnie, coś... coś się zaczynało. Najpierw byłem przerażony, nie miałem z kim porozmawiać. Żadni eksperci nie mogli udzielić mi rady, ale powoli uczę się nad tym panować. Mam nadzieję, że nie jest za późno.
Miałeś oglądać telewizję.
Akumulatory znowu zdechły. Możesz się tym zająć?
Jasne, cieszę się, że się na coś przydam.
Musisz naładować wszystkie! Telewizor żre mnóstwo energii! O, i o to chodzi! Dobra robota, ogłupiacz działa!
Dziwne. Czuję, jakbym miał więcej mocy.
Serio? Spróbuj usmażyć tamte kukły. Wszędzie pęta się mnóstwo czubków. Lepiej przekonajmy się, jakim jesteś pakerem. Super! Dawaj, usmaż frajerów! <laughs> Rany, widziałeś to? Ale nisko leciał. Myślałem, że się tu rozwali. Hej, to ten telewizyjny naśladowca! Uwielbiam go!
Właśnie dostałem informację, że Fedzie zrzuciły paczki z pomocą na Archer Square. Kłamcy z korporacyjnych mediów wmawiają nam, że wszyscy z tego skorzystamy, że więcej pomocy jest w drodze. Łatwo im mówić, to nie oni żyją w piekle. Prawda jest taka, że nas porzucono i nikt nie przyjdzie nam z pomocą. Idźcie na Archer Square i zabierzcie tę żywność, zanim zjawią się żniwiarze. Głos przetrwania.
Mówiłem, zrzucą żarcie.
Chyba cię pogięło, stary! Myślisz, że te gryzi piórki się nami przejmują? Tylko grają pod publiczkę.
Ale i tak masz zamiar obżerać się jak świnia, prawda?
<laughs> Jasne, Zeke musi jeść.
Idź schodami. Ja skorzystam z windy ekspresowej.
Ty to się umiesz zabawić, stary.
I o to chodzi.
<laughs> To był niezły skok, stary. Szkoda, że ja tak nie potrafię. Bieganie po schodach jest do dupy.
Zanim pójdziemy na Archer, muszę wziąć nowy rewolwer.
Mm, zaczyna się.
No, to było niekiepskie. Ale gdy tylko go dotknąłeś, prąd z twoich rąk zapalił proch i BUM! <laughs> Ale miałeś wtedy minę.
Cholerstwo omal nie urwało mi ręki.
Dlatego nie dotkniesz nowego. <laughs> Dałem za niego akumulatory domowej roboty.
Te, które wybuchają, gdy się ich używa?
Kurde, ten gość o tym nie wie. Chodź, powiedział mi, że zostawi giwerę na parkingu. Parę przecznic stąd. Hej, Cole! Wiesz, czego mi brakuje? Pizzy. Marzy mi się wielki kawałek ociekający tłuszczem i z mnóstwem pepperoni. I wypłaty. Fajnie było mieć gruby plik banknotów w kieszeni.
Mnie wystarczyłaby gorąca woda.
Pamiętasz, jak wracaliśmy od Dafiego i musiałem się odlać, a ten glina darł się, żebym podniósł ręce do góry. <laughs>
Naszczałeś na niego.
Kazał mi podnieść ręce. Był tak zaskoczony, że udało nam się zwiać. <laughs> Niezłe jaja.
Ta, jaja były, gdy wpadliśmy na ścianę gliniarzy.
No mówiłem, że niezłe jaja. <laughs> Szkoda, że już nigdy coś takiego nam się nie zdarzy.
Chyba że jakiś geniusz wymyśli samochód, który nie wybucha, gdy do niego wsiadam.
No nie mogę. Powiedział, że zostawi go pod samochodem, więc myślałem, że będzie tylko jeden. Nigdy go nie znajdziemy.
Odsuń się. Mam pomysł.
O, <laughs> haha, nie kiepsko! Kurde, nie wiedziałem, że możesz zrobić coś takiego.
Ja też nie. To jakiś impuls.
Hej, stary, nie wyglądasz najlepiej.
Jestem wyczerpany. Zaczekaj chwilę. Widziałeś to?
Stary, jesteś chodzącym akumulatorem. Musisz się naładować po każdym odpaleniu mocy.
Czuję, jak płynie przeze mnie prąd. Zupełnie jakby mnie leczył.
O, <laughs> haha, mocna rzecz. Chodźmy na Archer Square, zanim ktoś zwinie wszystkie browary.
Cole, jesteś tam?
Hej, maleńka.
Słyszałeś, że rzucili żarcie?
Tak, idę tam z Zikiem.
Jak się czujesz?
Chyba dobrze. Wszędzie pełno mocy. Dawniej mogłem ledwie zapalić żarówkę, a teraz zeskakuję z budynków i palę złom na dachu Zikiego.
Skoczyłeś z budynku? Odebrało ci rozum.
Spoko, nic mi nie jest.
Uważaj na siebie. Po tym, co stało się Emi, nie zniosłabym.
Wiem.
Do zobaczenia na Archer Square. Kocham cię.
Ja ciebie też.
Zupełnie nie uważałam.
O, rany! Zaklinowało się! Przykro mi to mówić, ale tylko ty możesz przeżyć taki upadek. Wejdź tam i zrzuć ten szajs.
Nigdy więcej nie zobaczę domu.
Tak! Żremy!
Cholera, za późno. Wtedy po raz pierwszy spotkałem żniwiarzy. Przed wybuchem byli tylko bandą ćpunów handlujących prochami. Teraz rządzą dzielnicą neonów. Biorą co chcą. Dziś to się zmieni.
Są brutalni! Idą następni!
To był ostatni. Czas na wyżerkę.
Tu jest full żarcia. Dla naszej trójki wystarczy na wiele tygodni, może na dłużej. Założę się, że jeśli usmażę parę osób z tego tłumu, reszta ucieknie. Żarcie będzie nasze, ale niektórzy z nich umrą z głodu.
Otworzyłem jedną. Jedzmy.
Hej, Trish!
Cieszę się, że ściągnąłeś tę żywność. Ci biedni ludzie głodują.
Robię co mogę. Ktoś musiał im pomóc.
Ci debile zrzucili nam śliwki w puszkach. Kto chciałby jeść to gówno?
Spójrzcie na to, mieszkańcy Empire City. Film, który widzicie, został nakręcony przez kamerę bezpieczeństwa w epicentrum.
Cole! Jesteś na dużym ekranie!
Oto człowiek, który zniszczył nasze miasto i nasze życie. Zginął ktoś z waszej rodziny, teraz wiecie, kto za to odpowiada. Jeżeli coś o nim wiecie, dajcie mi znać. Musimy powiadomić wszystkich o tym terroryście. Kimkolwiek jest, za...
Nazwano was kiedyś terrorystami. Z tego dnia pamiętam tylko, że szedłem do pracy, a potem uciekałem, by ratować życie. Ale to nagranie. Skąd miałem tę paczkę i dlaczego dostarczyłem bombę? I co ważniejsze, komu? Skutki widać wszędzie. Cokolwiek było między mną a Trish, przepadło. Nic nie powiedziała, nie okazała emocji, nic, po prostu odeszła. Potem ludzie zaczęli mnie rozpoznawać, robiło się nieciekawie. Nawet Zeke krzywo na mnie patrzył. Szybko zaplanowaliśmy spotkanie na moście Stamford Bridge. Spróbujemy wydostać się z miasta. Mam nadzieję, że się zjawi, bo w tej chwili mam niewielu przyjaciół. I może na dłużej. Założę się, że jeśli usmażę parę osób z tego tłumu, reszta ucieknie. Żarcie będzie nasze, ale niektórzy z nich umrą z głodu.
Stary, to było wredne, ale dzięki temu starczy nam żarcia na długo. Zaraz to stąd zabiorę.
Hej, Trish.
Odbiło ci? Ludzie głodują, a ty kradniesz jedyną żywność, jaką widzieli od wielu dni?
Zrobiłem to dla nas. Musiałem o nas zadbać.
Czasami cię nie rozumiem.
Spójrzcie na to, mieszkańcy Empire City. Film, który widzicie, został nakręcony przez kamerę bezpieczeństwa w epicentrum.
Cole, jesteś na dużym ekranie.
Oto człowiek, który zniszczył nasze miasto i nasze życie. Zginął ktoś z waszej rodziny. Teraz wiecie, kto za to odpowiada. Jeżeli coś o nim wiecie, dajcie mi znać. Musimy powiadomić wszystkich o tym terroryście. Kimkolwiek jest, za...